Siema ludzie, jestem bakcyl kropka p l. Tym razem bez mojego brata i telefonem widzicie moje łóżko, dno mojego łóżka. Oraz widzicie grę, tak? Ale muszę chyba wyjąć ze statywu telefon. Yy, grę Tiny Troopers i tam jest prezent o wartości dwudziestu złotych. I mam dla was konkurs. Do wygrania będzie ten prezent o wartości dwudziestu złotych, a jest nim yy, taka karteczka z kodem. Tu jest kod, zasłonię go palcem w tej chwili, bo no nie chcę, tak, żebyście spisali kod i bez wygrania w konkursie mieli tą grę. I tak, pierwsze co? Ten kod jest do, ten klucz, no kod, tak, jest ważny do pierwszego dziesiątego dwa tysiące piętnastego, pierwszego yy, października, czyli list, nie wiem, ale no ważny jeszcze jest. I tak, to proste. Pierwsze, zaloguj się na stronie afan kropka p l. Jeśli nie masz konta, możesz je bezpłatnie założyć. Drugie, wpisz kod. Kliknij na ten przycisk i wpisz kod, który znajduje się w ramce po lewej stronie, czyli ten, co zasłoniłem palcem. I pobierz grę na swój komputer. Po pobraniu instalatora uruchom go, by zainstalować grę. I tak. I yy, raz, warunki tego konkursu. Raz, musicie mnie subskrybować. Dwa, musicie napisać y, komentarz pod tym filmem. I trzy, ten, kto pierwszy napisze komentarz pod tym filmem, dostanie tą karteczkę, a przynajmniej kod. Kod dostanie. Karteczkę nie wiem, czy dostanie, bo no nie wiem, no, zależy gdzie mieszka. I tak, musicie mnie subskrybować, już mówiłem, napisać komentarz. Ten, kto pierwszy napisze komentarz, dostanie ten kod z tą grą, z tej gry, no. I nie wiem, czy z tego, z tego Tiny Troopers będzie seria czy coś, ale może kiedyś będzie. Może za rok. Nie wiem, czy to fajna gra, dopiero ją sobie kupiłem. Jak będzie fajna, to ją zrobię ze dwa filmy i zobaczymy, czy wam się będzie podobała. Takie coś, tylko do góry nogami, bo no nie mogę. No chyba, że podniosę telefon. Czekajcie, złapię telefon. Tak, tak. I z tyłu. O. I tak, i ten komentarz musi być o treści. Musicie napisać, musicie napisać kod do gry. Po prostu, no komentarz, kod, kod do gry. I ten, kto pierwszy napisze ten komentarz o treści kod do gry pod tym filmem, dostanie ten kod. No i dobra, ja jestem bakcyl kropka p l, tym razem bez mojego brata. Fajnie.
Tak to się da. I no to pewnie będzie wszystko. A, jeszcze jedno wam pokażę, jak już od razu mam wam pokazać. Tak, to jest mój pokój. Oglądajcie mój pokój. Moja szafka, nie patrzcie na moją szafkę. I jak widzicie, tutaj jest magiczna rzecz. Jest to P S P. I no, nie, jakość jest dosyć słaba na tym moim telefonie, ale tak, mam kilka gier, sporo dosyć. I może kiedyś będzie seria z tych gier. Jakiś serię porobię. Tylko, no, musiałbym to nagrywać wtedy telefonem i to będzie dosyć słabe. No ale mam nadzieję, że... Ale kiedyś, teraz jeszcze nie. I no, mój statyw. I to, i gra. No. No i już, już to, co mam wam mówiłem, macie napisać komentarz. Sorry, że taki krótki film, ale to jest film po prostu informacyjny, tak? I no, ja jestem bakcyl kropka p l, bez mojego brata, ale może przyjdzie. Nie, nie przyjdzie, drze się coś. To może zaraz przylezie. No to muszę szybko kończyć, bo on bardzo chce mój telefon dopaść. No to dobra, ja jestem bakcyl kropka p l, bez mojego brata. Znowu trzy razy to powiedziałem. Szymona, zgrom za to. I wiecie, co macie robić. No, cześć! Tak naprawdę. Pa, pa.